Dzień dobry, mamy czwartek rano. Ściany już nam pięknie tutaj poschły. Ładnie wygładzone. Jestem bardzo zadowolony. Sufit już widzieliście wcześniej. Lekka porażka, no ale to jest wszystko do ogarnięcia. Niestety trzeba będzie to troszkę szlifnąć, miejscami poprawić easy filą i będzie cycuś, jak już skończymy. Także biorę się za plastrowanie tej ściany tutaj. Marka jeszcze nie ma, dopiero później dzisiaj dołączy. To ma pewne obowiązki w domu, także będę działał sam. Dobra, moi drodzy, pierwszą warstwę mam przelecianą już. Teraz tak, te ściany są cholernie nierówne. Bardzo. To jest stary dom. Więc żeby to wyplastrować dobrze, muszę teraz po pierwszej warstwie biorę gąbeczkę i zacieram to gąbką. Jeszcze tak przy tynkowaniu się zaciera tynk, tak jak teraz tu zacieram jeszcze ten plaster gąbeczką i to fajnie rozprowadza po tych wszystkich nierównościach. I na to teraz drugi coat poleci, druga warstwa. Tak samo jak troszkę złapię, biorę gąbeczkę, przyciągnę jeszcze raz i potem można już równać packą. Więc tak, dwie warstwy naciągnięte, tu już mam, dotąd mam już wygładzone. Tą część trzeba jeszcze teraz przegąbkować, wygładzić. Dołączył Marek do...
Bardzo ładnie to dzisiaj od rana zrobiliśmy.
Tak. Idzie nam bardzo dobrze.
Idzie nam to bardzo dobrze. Dzisiaj od rana pracujemy tylko jedną parą rąk.
Także będzie... To już jest, było powiedziane. Nie bój się, nie omieszkałbym nie powiedzieć.
O ty! Już się poskarżyć, że co musi robić. Cleaning Lady Game.
Sandały Mojżesza dzisiaj do pracy przyniosłeś?
Co?
Sandały Mojżesza?
Mówisz?
<laughs>
Nie, zwykłe azjatki.
Ściana skończona. Po ciężkich bojach, gdyż słońce tutaj napieprza na tą ścianę. Izolacji prawie w ogóle nie ma, więc znowu było kolorowo, ale wyszło, mi się zdaje, cycuś. Marek posprzątał podłogę. Przyszedł do pracy o 3:00, ale coś już zrobił też.
Chuj Jaki trzeci?
Także jest dobrze.
Panie, godzina pierwsza, byłem w robocie.
Zostało to tutaj zrobić. Marek się zapowiedział, że to zrobi.
Tapety ściągnął, podłogę poczyścił całej kupy.
Także jest progres, jest progres.
Zaraz będzie wylewaczka wylana.
Jutro szlifowanie sufitu. Papier 40.
Ciekawe, czy nie ma grubszych. 20 albo 15. Pewnie są.
I potem malowanie. Opierdzielimy wszystko szprejem i będzie pięknie.
Malowanie będzie fajne.
Tak.
Oklejenie nam zajmie dłużej niż malowanie.
No.
Oklejenie okien, drzwi, tu przejścia.
A tam nic się nie będzie oklejać. Tak się poleci.
60 litrów farby na ścianę wylane.
60. Dobra. That's it.
That's it for today, babes.
Mamy piątek. Piątek mamy. Tak wygląda nasz poprawiony sufit. Pięknie. Za chwilę będzie szlifowany.
Jeszcze nie do końca.
Marek tu wczoraj wylał troszkę samopoziomu.
Sesji. Sufit jeszcze nie jest do końca poprawiony.
No wiadomo.
Bo musimy szlifnąć, pomalować na biało i później żaróweczką Magic Wandem poświecić, zobaczyć, czy jeszcze trzeba poprawki robić. Bo wczoraj tu robiłem poprawki, ale już się ciemno robiło, szaro, więc nie jestem przekonany.
Szaroburo i ponuro. Dobra, odkurzacze są, szlifierki są. Lecimy z tematem. Sandery. Szlifierki? Maro. Szlifierki?
Co się dzieje?
Się to nazywa?
Krótówki. Fajnie to robisz?
Marek, proszę cię.
Ale co się stało?
Co tu się wydarzyło, Marek?
Co się stało?
Wszystko gotowe, ściany, sufit, wszystko przygotowane już pod malowanie, więc Marek szykuje miks.
Jeszcze musimy zakleić te drzwi, bezpieczniki i tutaj zrobić kurtynę, bo my tylko malujemy dotąd.
Tu sobie zrobić. Tak jest. Exactly.
Exactly.
Co teraz będziesz robił, Marku?
Exactly, my friend.
Co teraz będziesz robił?
Będę mieszał teraz farbę z wodą.
Czy tak się robi? Czy profesjonaliści też tak robią?
Nie wiem.
Na pewno półprofesjonaliści tak robią.
Czyli my też możemy robić jako...
Jako półprofesjonaliści. Czy tam 1/4 profesjonaliści.
No to super.
Jesteś półprofesjonalistą, czy 1/4 profesjonalistą, Setku?
Nie jestem pewien jeszcze. To zależy po tej robocie.
Cyk. I
Cieszę się, że tak to obczaiłeś.
więc pierwsze mieszamy farbę.
Dobra, pierwsze wiaderko farby poszło. Zaczynamy następne. Marek maluje. Dzisiaj mi nie pozwoli malować.
Pozwolę.
A, dziękuję. Wszystko pooklejane, zabezpieczone. Tu tak samo, także można malować. Potem zobaczymy, gdzie. Zobaczymy, gdzie poprawki trzeba robić.
Zobaczymy, nie? Dobrze się trzeba będzie przyglądnąć.
Niesamowite, mówisz? Dobrze, moi drodzy, udało nam się pomalować już normalną farbą, nierozrzedzoną. Jest to mokre, więc widać prześwity, ale jutro jak przyjdziemy, to będzie biało jak w niebie. Fajnie to już wygląda. Już jest o wiele lepiej. Będzie przyjemność jutro przyjść tutaj, nie Marek? Jak już jest pomalowane.
Ach, czy ja wiem, czy przyjemność. Przyjemność to ja mam z leżenia w łóżku.
A tam.
A nie do roboty chodzić.
Sobota rano. I co? I co? Kurka. Patera. Jest przepięknie. Tam troszeczkę mokre jest jeszcze, bo tam było grubo plastra, ale to nic. Jest super. Teraz Marek przejdzie z żaróweczką. Jakieś będą niedociągnięcia, to jeszcze popoprawiamy taką szybką, następną 5-minutówką. Szlifniemy i I samopoziom. A ja idę na dach. Dobra. Wylazłem tu na dach. Stromo jak cholera. Musimy założyć taką kaflę wentylacyjną zamiast jednej z tych tutaj. Szybka akcja, bo one nie są przybijane, więc tylko wysunę tą włożę i tyle. Wysunę i włożę. I będzie skończony etap ten, a resztę już sobie elektryk musi połączyć sam. No i siedzi włożona, a tu kafelka zdjęta. Nie wiem, co z nią zrobić, ale chyba ją tu tylko podsunę. Albo na dół spuszczę, tylko będę musiał Marka zawołać. Bo samemu tego nie ścisnę na dół. Dobra, ja się zabieram za docinanie listw przypodłogowych. Marka piłę rozłożyłem, fajny stół, że przyjemność tym pracować. O, Marek tam w środku jest. <clears throat> Już skończone szlifowanie, popraweczki. Także ruszamy z malowaniem drugiej warstwy. Listwy przypodłogowe już osadzone tam, gdzie trzeba, gdzie nie będzie kuchni. I potem co? Zostanie nam tylko samopoziom. Podniosłem sobie listwy na spacerach. Tutaj gdzie widać są tu podniesione wyżej są, żeby się mógł samopoziom podlać pod to. I tyle. Potem tylko sprzątanie. Jutro będziemy musieli przyjść na sprzątanie, coś tak czuję.
Dobrze, moi drodzy, tak to wygląda. Malowanie skończone, wszystko skończone, okna wyczyszczone, podłoga wyczyszczona. Zostało nam tylko teraz rozlać samopoziom i spadać do domu. Także dzisiaj odcinek wlatuje. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało.